Posłuchajcie, kochani, tak samo jak jest z weganami i wegetarianami, są tacy, którzy są weganami i wegetarianami ze względów etycznych, czyli po prostu nie chcą jeść mięsa, ponieważ nie chcą wpływać na to, że te zwierzęta się zabijają, ale są też tacy, którzy po prostu są wegetarianami z tego względu, że po prostu nie lubią mięsa. No i tak samo jest również z minimalistami. Są tacy, którzy są minimalistami ze względów etycznych, czyli nie chcą wpływać na konsumpcjonizm, chcą żyć w stylu zero waste i tak dalej, i tak dalej. Ale są też tacy, którzy robią to z innych powodów. Na przykład ja. I dzisiaj opowiem Wam, z jakich powodów ja stałam się, czy tam staram się w jakimś tam stopniu iść w drogę minimalizmu.
I know you told your friend you're not okay.
Cześć kochani, jeśli się jeszcze nie znamy, to jestem Wiktoria i na tym kanale poruszam aspekty związane z budżetowaniem, oszczędzaniem, no i jeszcze niekiedy zdarza się, że opowiadam tutaj o mojej drodze do minimalizmu, moich początkach minimalizmu i tego, jak staram się i dlaczego też, między innymi właśnie w tym filmie, staram się tą minimalistką zostać w swoim życiu. Także tak jak już wspominałam dzisiaj w filmie, chciałabym poruszyć taki aspekt, dlaczego tak naprawdę warto być minimalistą i z jakiego powodu ja staram się tą minimalistką być i w jakimś tam stopniu do tego dążyć, żeby kiedyś tam ostatecznie móc nazwać się minimalistką lub osobą, która jest tym minimalizmem zainteresowana. Pierwszy aspekt, jeśli chodzi o to, dlaczego staram się być minimalistką, to jest chyba coś najbardziej istotnego i może troszeczkę dla niektórych być takie aż za bardzo egoistyczne, nie wiem, lenistwo, można to nazwać lenistwem, ale ja po prostu staram się być minimalistką ze względu na to, że nie chce mi się sprzątać. Po prostu im mniej rzeczy mam, tym mniej trzeba tych rzeczy sprzątać. Dlatego ja po prostu jestem bardzo mocno za tym, żeby kupować jak najmniej jakichś pierdół, jakichś dekoracji, jakichś roślinek za bardzo takich, za dużo roślinek, za dużo rzeczy, za dużo gadżetów i tak dalej, bo po prostu ja nie lubię tego ze względu właśnie na to, że nie chce mi się tego sprzątać. I nie chce mi się tego cały czas odsuwać, jak na przykład myję podłogi, żeby nie mieć mnóstwa rzeczy poukładanych na podłodze, żeby musieć to umijać, żeby musieć to przenosić i tak dalej, i tak dalej. Czy na przykład właśnie, żeby zetrzeć półkę, to żeby nie mieć tam miliona rzeczy poustawianych, które by trzeba było wszystkie poprzesuwać, żeby ją wytrzeć. Drugi aspekt jest taki, że teraz, kiedy mieszkamy jeszcze u moich teściów, no to mamy tak naprawdę do zagospodarowania dwa pokoje i jest nas trzech. Także jest to dość mało miejsca jak na trzy osoby, w tym dziecko, które jednak mimo wszystko naprawdę zabiera bardzo dużo przestrzeni. Więc Widzę po tym, że teoretycznie nie mamy jakoś tak aż tak bardzo dużo rzeczy, jakbyśmy mieli dom, to by to wszystko znikło. Ale przez to, że właśnie jesteśmy w takiej małej przestrzeni, no to to wszystko jest takie zagracone, mimo że nie ma tych rzeczy aż tak dużo. I przez to, że właśnie tak to wygląda, to ja wiem <laughs> już teraz, kiedy tych rzeczy nie masz tak dużo, ale mamy mało miejsca na nie, to wiem o tym, że ja po prostu nienawidzę mieć za dużo rzeczy. Pod względem tego, że kiedy ja to widzę i widzę ten taki chaos, to takie niepoukładanie, to takie mnóstwo rzeczy, które nie mają za dobrze zagospodarowanego swojego własnego miejsca, to ja po prostu czuję taki wewnętrzny niepokój, wewnętrzny, żeby nie powiedzieć brzydko, zdenerwowanie. <laughs> Wewnętrzne zdenerwowanie. I przez to jestem taka przebodźcowana, zdenerwowana, rozgniewana, wiecie, tak roznerwicowana. I dlatego uważam, że nie chcę mieć za dużo rzeczy, bo po prostu sama ze sobą się wtedy kłócę, kiedy tych rzeczy mam za dużo. Dlatego właśnie minimalizm przychodzi mi z pomocą i staram się dzięki niemu mieć mniej rzeczy, no i wtedy nie jestem taka zdenerwowana na to wszystko, co mnie otacza. Kolejny aspekt, kiedy wszystko jest poukładane i zorganizowane, to ja jestem zorganizowana. I ja po prostu wtedy jestem taka bardziej produktywna, bo sama siebie napędzam tak jakby. Jak ja czuję, że jest wszystko poukładane wokół mnie, to też i mam poukładane w głowie i to jest trochę bardziej jak placebo działa, albo wiecie, po prostu bardziej jak taka coś w mojej głowie takiego mi mówi, że jeśli mam poukładane naokoło siebie, to też i zorganizowana jestem w środku i to mi pomaga na tym, no i to się po prostu napędza nawzajem. Także tak to wygląda i to jest bardziej takie moje i taka moja psychika, mój mindset, ale możliwe, że niektórzy z Was też tak mają. Także tak to właśnie <laughs> jest ze mną, że to mi pomaga. Może z tych moich aspektów minimalizmu i dlaczego staram się na tą drogą iść, wyjdę na takiego leniucha i samoluba, ale trudno, może troszeczkę taka jestem. <laughs> Więc kolejnym aspektem, dlaczego staram się być minimalistką, jest to, że dzięki temu, że mam tych rzeczy mało, to mogę je mieć naprawdę dobrej jakości, mogę je mieć naprawdę fajne i takie, które mi się faktycznie podobają. Nie wiem, czy wiecie, co mam na myśli, ale po prostu jakby dążę do tego, żeby mieć najlepszą wersję tego, co tak naprawdę chcę mieć. I dzięki temu jestem szczęśliwa, rzeczy dłużej mi się trzymają, bo są dobrej jakości, dłużej trwają, jakby są ze mną. O, tak? <laughs> Może lepiej to brzmi. No i też ja mogę się cieszyć nimi dłużej po prostu. Nie wiem dlaczego, ale to, że mogę coś wyrzucać, to, że mogę się czegoś pozbywać, sprawia mi jakąś taką dziwną wewnętrzną przyjemność, więc minimalizm pozwala mi pielęgnować moją wewnętrzną przyjemność wyrzucania rzeczy niepotrzebnych. No i też właśnie Dzięki temu, że staram się mieć jakąś tam małą ilość rzeczy w domu, takich niepotrzebnych, jakieś graciarstwa i tak dalej, no to właśnie mogę te rzeczy, które są, pasują do tych kategorii, mogę je raz na jakiś czas wyrzucać, kiedy w jakimś tam stopniu, w jakimś tam sposób znajdą się w moim domu. Szczególnie teraz, jak będziemy się przeprowadzać i będziemy się wynosić ze strychu przede wszystkim, to tych rzeczy naprawdę pójdzie mnóstwo. Także będzie tego sporo. Będąc mamą, posiadając dziecko, nie jestem w stanie znowu użyję tego słowa, ale pielęgnować, czy tam właśnie podbudowywać i jakby w jakimś tam stopniu rozwijać mojej strony takiej organizacyjnej, którą ja bardzo lubię. Bardzo lubię mieć wszystko tak poukładane, wiecie, w kosteczkę, tak delikatnie to podchodzi pod pedantyzm, ale ja totalnie pedantką nie jestem. Ale właśnie jakby lubię po prostu mieć poukładane wszystko jeszcze kolorystycznie albo coś, no uwielbiam. Więc będąc mamą, posiadając dziecko, nie mam możliwości rozwijania tego u dziecka, ponieważ kiedy ja posprzątam coś, dam do jego pudełek, które ma w ogóle piękne, ma piękne pudełka beżowe, piękne. Co z tego? <laughs> Jak zaraz, kiedy ja to posprzątam, znowu wygląda to tak samo, jak wyglądało. Nie jest to w ogóle zorganizowane, nie jest to w ogóle posortowane, tak jak to powinno być, tak jak ja to poukładam. No po prostu nie ma możliwości, żeby tam to wyglądało dobrze. Więc kiedy nie ma możliwości rozwijania tej strony mojej u dziecka w pokoju dziecięcym tam w przyszłości, no to staram się to rozwijać w innych aspektach domu, czyli właśnie u nas w pokoju, u mnie w szafce, wiecie, i tak dalej, i tak dalej. Także na przykład ostatnio udało mi się posortować wszystkie nasze zdjęcia od czasów, jak byliśmy młodzi, <laughs> no wiecie, jak byliśmy bez dziecka, byliśmy parą z moim mężem, to tam mamy jedne zdjęcia, potem drugie zdjęcia mamy ze ślubu, trzecie zdjęcia mamy od Filipa, czwarte z jego chrztu, piąte tam mamy właśnie taką książkę całą od Filipa, wiecie, taką od narodzin dziecka do tam dalszych części życia. Jakby, wiecie, etapami to idzie, no po prostu ja jak zaglądam do tej szafki, widzę te wszystkie albumy, widzę te wszystkie książeczki, to ja jestem tak w siódmym niebie po prostu, jak to widzę, także takie aspekty mi pozwala rozwijać w sobie właśnie minimalizm, bo wtedy mam tych rzeczy mało, ale są takie, wiecie, dowalone, <laughs> takie totalnie w punkt, tak jak mi się podoba. Także tak to właśnie wygląda. Dzięki minimalizmowi również podzieliłam swoją część pokoju, czy tam domu, czy tam szafek z częścią mojego męża i wtedy widzę, jak wygląda moja, jak wygląda jego. Jego jest zdecydowanie bardziej zagracona, moja jest <laughs> zdecydowanie mniej zagracona. I tak samo wygląda to z ubraniami. Ja w ogóle też nienawidzę mieć mnóstwa ubrań.
Nienawidzę mieć ubrań, których nie noszę. Często dostaję ubrania, których nie noszę, potem je i tak wyrzucam albo noszę je nie mając z tego przyjemności, więc po prostu to, że staram się być minimalistką w jakimś tam stopniu, uważając się za minimalistkę sobie samej argumentuję to, że chcę coś wyrzucić, czy się z czegoś pozbyć i tak dalej. Także to mi daje ten argument, za którym idzie wyrzucanie, pozbywanie się rzeczy z domu. Tak to wygląda, chociaż źle to brzmi, ale jednak tak to wygląda. <laughs> Okej, w komentarzach dajcie mi znać, jak wyglądają wasze aspekty tego, dlaczego staracie się być minimalistą, czy tam idziecie w drogę minimalizmu w waszym życiu i dlaczego chcecie być minimalistą. Dajcie mi znać w komentarzach, bo jestem ciekawa. Może faktycznie się będę z wami też utożsamiać, może czegoś zapomniałam w tych moich propozycjach tutaj, <laughs> które dałam w filmie, a może akurat kogoś zachęciłam w jakimś tam stopniu do tego, żeby tą drogą pójść, chociażby w jakimś tam stopniu, bo to nie musi być po prostu, wiecie, pójście na 100% i wszystkiego się pozbywanie z domu i tyle. Tylko po prostu można to robić, wiecie, tak w racjonalny sposób. To wszystko w tym filmie, wiem, że taki siedzony, ale wydaje mi się, że to może też tak trochę pójść w takim kierunku, że wiecie, albo można zrobić taką burzę mózgów w komentarzach, że możemy ze sobą porozmawiać na ten temat, co wy uważacie, co ja uważam i tak dalej. Albo to może być po prostu taka, wiecie, pogadanka monologowa z koleżanką, możecie to tak uznać, że wiecie, jakaś tam koleżanka się wam wygadała, jak to wygląda u niej. No nie wiem, może wam się to spodoba, także jeśli wam się spodobało, to wiecie co zrobić. I zapraszam was do kolejnego filmu.
Sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and